Dzień dobry, Jan Piński. Witam na moim kanale. Dziś o domu wariatów PiS. Prawo i Sprawiedliwość obroniło wczoraj ministra Ziobrę. E, bynajmniej wcale nie było to takie proste i oczywiste. Wielu analityków wskazywało, że jednak zwycięży interes pozostania przy władzy, jednak zwycięży strach przed wcześniejszymi wyborami, których konsekwencją mogłoby być odwołanie Ziobry, no bo byłby już wtedy pewny rząd mniejszościowy. Natomiast dlaczego dom wariatów? Bo mamy gigantyczny konflikt. Mateusz Morawiecki, wchodząc i broniąc ministra Ziobry, nie tylko nie przywitał się z kolegami z Solidarnej Polski, którzy stanowią filar większości jego rządu, tam około przynajmniej dwudziestu posłów, ale również nawet nie używał słowa Ziobro. Po prostu nie odnosił się do niego, nie odnosił się do niego personalnie. Bronił go dlatego, że musiał. Natomiast nie jest żadną tajemnicą, że obaj politycy serdecznie się nie trawią. Mateusz Morawiecki planował, to wynika w, z maili opublikowanych przez poufną rozmowę, planował wyrzucenie dwa lata temu Ziobry z rządu i uwaga, najechanie na niego prokuraturą, zajęcie się finansami Solidarnej Polski. Z kolei Ziobro to też nie jest żadna tajemnica. Jego najbardziej zaufani ludzie, między innymi prokurator Ziarkiewicz z Lublina, zajmuje się interesami Mateusza Morawieckiego. Niektórzy wskazują, że pewne przecieki ustaleń dotyczących działek musiały pochodzić właśnie z prokuratury Ziobry. Dom Wariatów Polska, dlatego że jeszcze nie tak dawno Zbigniew Ziobro puścił, bo to z prokuratury wyciekła informacja o tym, że zamach na samolot prezydencki w dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku nie miał miejsca, że biegli orzekli, że ciała ofiar nie noszą znamion wybuchu. Ogólnie też jest tak, że cała koncepcja zamachu jest realizowana wbrew Ziobrze. Ziobro nie potrafi nie tylko wesprzeć tej, tych wszystkich od, hipotez od czapy, hipotez o, o tym, że mamy do czynienia z zamachem na prezydenta, nie potrafi nawet znaleźć takich, którzy by się pod tym podpisali. W każdym razie Mateusz Morawiecki mm, Tu warto przypomnieć, on zostawia, nie zostawia suchej nitki na, na samym Ziobrze. W każdym razie mamy do czynienia z ministrem, który jest po prostu słaby. To już nawet nie chodzi, drodzy Państwo, o jakieś oceny inne niż tylko o tym, co on zrobił dla ludzi. No, prokuratury działają gorzej, sądy działają gorzej. W zasadzie jedyni ludzie, którzy lepiej funkcjonują dzięki Ziobrze, to jest jego otoczenie, które jest poupychane po spółkach Skarbu Państwa, po rozmaitych fundacjach, które otrzymują dotacje. Nie ma żadnych korzyści. No, on tam zrobił takie padło hasło Ministerstwo Bezkarności, czyli zrobił takie, no w zasadzie każdy, kto jest związany z, z partią rządzącą, jest bezkarny. To jest taki główny, główny przekaz działania, tylko że jak, jak się oddzieli to tak naprawdę od Ziobry, no to jak mówił Tomek Szwejgiert na tym kanale, piętnaście minut po opuszczeniu przez Ziobrę Ministerstwa Sprawiedliwości on już jest nieistotny. Warto tutaj też zacytować opinię premiera Morawieckiego dla tygodnika Sieci. Większego chaosu i kłopotów niż mamy obecnie w sądownictwie już chyba mieć nie będziemy. A to, czy jeden sędzia może powiedzieć coś o drugim, nie ma aż tak fundamentalnego znaczenia, by z tego powodu tkwić w pacie. Sądownictwo zostało doprowadzone do półzapaści i będzie wegetowało do momentu, gdy nastąpi jakaś poprawa, a może i szersza zgoda na zmiany. Dziś jest gorzej niż było. Nie nastąpiła prawdziwa cyfryzacja, tak jak w bankowości czy służbie zdrowia. To powiedział Mateusz Morawiecki na, dla tygodnika Sieci. No, trudno o mocniejszą recenzję e, tego, co robi Ziobro. Jest taka mocna opinia, że, drodzy Państwo, uwaga, e, że teraz tuż po przegłosowaniu budżetu, po tym jak już Ziobro ten budżet przegłosuje, zostanie wyrzucony z hukiem z rządu. Przedsmak tego mieliśmy, drodzy Państwo, tuż po głosowaniu, kiedy został złożony w Sejmie projekt ustawy, zmian ustawy o Sądzie Najwyższym. Ma on tutaj być wypełnieniem kluczowego wskazania przez Komisję Europejską w sprawie Krajowego Planu Odbudowy. Czyli krótko mówiąc, PiS e, mówi, e, że w ogóle nie będzie w żaden sposób respektował zdania Ziobry i postanawia przegłosować tą zmianę e, rękami opozycji. Teraz uwaga. E, Zbigniew Ziobro i jego ludzie przyznają otwarcie w Sejmie wczoraj po około godziny dwudziestej, że ten projekt nie był z nimi konsultowany. Zaskoczona jest też opozycja, natomiast PiS się uśmiecha i mówi, no chyba opozycja nas poprze, bo przecież chce, żeby te pieniądze trafiły do Polski. Mamy więc sytuację taką, że PiS obronił Ziobrę, ale idzie i robi coś, żeby przerzucić na niego dylemat. Jeżeli Ziobro teraz będzie chciał być konsekwentny, zgodny z tym, co zapowiadał, to po przegłosowaniu jego przez, przez PiS do spółki z opozycją zmian, czyli naprawy sądownictwa, odejścia od ręcznego sterowania, odejścia od terroryzowania sędziów poprzez jakąś taką parapolityczną izbę odpowiedzialności w różnych tam konfiguracjach, jak zwał, tak zwał. No generalnie chodziło o to, żeby Ziobro mógł batorzyć sędziów, którzy wydają wyroki inne niż oczekuje Ziobro. No i teraz, drodzy Państwo, tuż po obronieniu Ziobry Kaczyński idzie z nim na zwarcie. Jaka jest, jaka jest idea, jaka jest, jakie jest przesłanie? Proste, to znaczy um, uruchamiają pieniądze, to są gigantyczne pieniądze, to jest trzydzieści pięć miliardów euro w pierwszym rzucie e, Krajowego Planu Odbudowy. To są pieniądze, bez których e, PiS nie jest w stanie przetrwać roku budżetowego w przyszłym roku. Więc mamy trzeźwe podejście. E, Jak zareaguje Ziobro? To jest, drodzy Państwo, właśnie przekopanie piłki na, na Zbigniewa Ziobro. Jeżeli będzie chciał być konsekwentny, będzie musiał zrezygnować. Natomiast pytanie jest takie, drodzy Państwo, no, czy jak on zrezygnuje, czy że jego wszyscy ludzie za nim pójdą? To są, drodzy Państwo, takie pytania też, które sobie pewnie Ziobro będzie musiał zadać. W każdym razie mm, mamy, zaczęło się znowu dziać. Przypomnę, że według moich wiewiórek, jeżeli zostanie uchwalone, uchwalony budżet, budżet zostanie przegłosowany, to egzekucja Ziobry nastąpi tylko z rąk Jarosława Kaczyńskiego. A z kolei według innych wiewiórek ulokowanych blisko wywiadu, wywiad jest bardzo dobrze poinformowany, patologiczne małżeństwo Jarosława Kaczyńskiego, polityczne, patologiczne małżeństwo i Zbigniewa Ziobry będzie się kłócić, będzie rzucać w siebie talerzami i całym tam sprzętem, zastawą domową, a na końcu tego rozwodu nie będzie. Będziemy tylko świadkami kolejnych scen. Szanowni Państwo, to już wkrótce. Na razie mamy PiS, który próbuje, będzie próbował przekonać Komisję Europejską, że zacznie być praworządny. Szanowni Państwo, jeżeli ten materiał Wam się podobał, proszę o subskrypcję kanału i kolejnego suba. Bardzo dziękuję. Mamy już ponad sto pięćdziesiąt tysięcy subów. Spróbujmy powalczyć, żeby było sto pięćdziesiąt pięć tysięcy przed trzydziestym pierwszym grudnia. Bardzo Wam dziękuję. Dziękuję za zaufanie i Wasz czas. A tu proszę, drodzy Państwo, Historia na weekend. To jest magazyn, którego jestem wydawcą i jednym z autorów. Koniec mitu Piłsudskiego. Legendarny marszałek nie miał wiele wspólnego, drodzy Państwo, z odzyskaniem przez Polski niepodległości. Tak naprawdę po prostu sfałszował polską historię po tym, jak w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku został dyktatorem. Po prostu napisał tą historię od nowa i siebie obsadził w roli tego, dzięki któremu Polska odzyskała niepodległość. Oprócz tego drugi mój tekst w tym numerze to jest wojenna prowokacja bankierów. Bardzo mało znany epizod wojny secesyjnej dziewiętnastego wieku. Stany Zjednoczone, północ kontra południe i południe, którego chciało wesprzeć, chciały wesprzeć Wielka Brytania, Anglia, e, czyli Angli, Anglicy po prostu mając świadomość, że ich imperium chyli się ku upadkowi, że Stany Zjednoczone stały się coraz silniejsze i ich przegonią, kombinowały, jak podzielić to państwo na dwa i dzięki temu zachować prymat. Nie udało się, bo uwaga, Północ została wsparta przez cara Aleksandra drugiego, który wysłał tam flotę, dzięki której Anglicy, dzięki której Imperium Brytyjskie nie zdecydowało się przystąpić do wojny. Szanowni Państwo, historia na weekend. Polecam. A Państwa zapraszam na wieści dwadzieścia cztery kropka p l. To jest portal, którego jestem redaktorem naczelnym, gdzie macie Państwo na bieżąco informacje z domu wariatów PiS, czyli domu wariatów, czyli rządzą nami ludzie, którzy się nienawidzą, drodzy Państwo. Nienawidzi się Ziobro z, z Morawieckim. Ziobro też ma jakąś patologiczną relację z Kaczyńskim. Gdzieś jeszcze tutaj jest mocna niechęć między Ziobrą a Kamińskim. Z kolei Morawieckiego nie cierpi oprócz Ziobry jeszcze Jacek Sasin. Drodzy Państwo, to, to jest po prostu jedna wielka patologia, którą będziemy obserwować przez najbliższe miesiące. Miejmy nadzieję, że krócej niż dłużej. Szanowni Państwo, do zobaczenia.